Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego odcinka z mojej serii na temat retinoidów. Do pozostałych odcinków zapraszam Was tutaj. Natomiast w tym odcinku dam Wam takie bardzo praktyczne porady dotyczące tego, jak stosować retinoidy. Retinoidy zawsze stosujemy w nocy, ze względu na to, że one są deaktywowane przez promienie słoneczne, a w dodatku podrażniają skórę i fotouczulają ją, w związku z tym nie są to produkty, które powinny być stosowane w ciągu dnia. W nocy też dodatkowo w większości mało się ruszamy, w związku z tym one mogą lepiej wchłonąć i jest mniejsza szansa na to, że je zetrzemy po prostu dotykając swojej twarzy, mogą lepiej po prostu zadziałać. I to jest właściwa pora na ich stosowanie. Stosujemy je zawsze po umyciu twarzy na gołą twarz, niemniej nie bezpośrednio po tym, jak umyjemy twarz, ze względu na to, że jeśli nałożymy je na wilgotną twarz, to są w stanie bardziej podrażnić nam. Znaczy silniej działają i, i jakby łączą się z kropelkami wody, no i silniej działają, mają też silniej, silniejszy, si-, większą skłonność do tego, żeby nas po prostu podrażnić. Czyli warto odczekać co najmniej dwadzieścia minut, może i nawet trzydzieści minut, zanim nałożymy taki produkt. Tak więc nakładamy je na gołą twarz i nakładamy je w małych ilościach, ze względu na to, że jeśli nałożymy ich większą ilość, to wcale nie będą lepiej działały, a jest większa szansa właśnie, że będziemy cierpieć z powodu podrażnienia. No i też będziemy po prostu zwyczajnie marnować swój produkt. W związku z tym cieniutką warstwą. Po czym możemy albo iść już spać, tak naprawdę retinoidy w odróżnieniu od na przykład nadtlenku kwasu benzoilowego raczej nie przebarwiają, nie odbarwiają, nie, nie, nie wybielają odzieży, ani, ani chciałam powiedzieć pieluszek, ale chodzi mi bardziej o poduszek czy pościeli. Natomiast no, pewnie dobrze jest poczekać dobre piętnaście minut, aż się wchłoną i dopiero potem pójść spać. Natomiast jeśli chcemy, to możemy jeszcze dodatkowo właśnie nałożyć na przykład na pół godziny, pół godziny po nałożeniu retinoidów możemy nałożyć jakiś krem nawilżający, serum z przeciwutleniaczami. Możemy jednocześnie na przykład dodać wręcz troszeczkę kremu nawilżającego do naszych retinoidów i dopiero taką mieszankę nałożyć, szczególnie na początku stosowania retinoidów. One tak będą w ten sposób słabiej działać, ale też będą być może, znaczy na pewno będą lepiej tolerowane i być może to dla niektórych jest, jest warte wypróbowania. Szczególnie, tak jak mówię, w tym pierwszym początkowym okresie stosowania ich, kiedy no to podrażnienie bywa całkiem spore, albo jeśli chcemy po prostu bardzo stopniowo skórę przyzwyczaić do ich działania. Natomiast puryści uważają, że po prostu należy nałożyć retinoidy i pójść spać. Natomiast właśnie, jeśli chcemy dodatkowe nawilżenie uzyskać, czy, czy właśnie lepiej je tolerować, to możemy albo nałożyć krem nawilżający po tym, jak je nałożyliśmy, albo wymieszać je wręcz z kremem nawilżającym. W przypadku niektórych takich retinoidów syntetycznych na receptę, takich jak na przykład adapalen, który jest dostępny na przykład w, w preparacie Differin, nie, nie chodzi mi o adapalen, adapalen, chodzi mi o tazaroten, który jest dostępny w preparatach, bardzo różne nazwy są jego handlowe, Tazorac, Zorak, w każdym razie to Ta forma retinoidu. Jedna z dermatolożek, o których czytałam, wymyśliła taką metodę nakładania czy stosowania ich, która polega na krótkim kontakcie, czyli po prostu nakłada się je, ponieważ jest to jeden z najsilniej działających retinoidów, najskuteczniejszych, dostępnych wyłącznie na receptę, to nakłada się je na przykład na dwadzieścia minut, na dwie godziny, na trzy godziny, a potem spłukuje się je przed pójściem spać, żeby zminimalizować podrażnienie, a no pozwolić im dosyć silnie zadziałać. Dlatego, że, że, że większość tej substancji zdoła się wchłonąć w ciągu tych paru godzin do skóry właściwej i, i tym samym potem możemy je zmyć i, i, i tak jak mówię, właśnie nie, nie cierpieć tak z powodu podrażnienia, a jakby wciąż zyskiwać na, na, na działaniu tych retinoidów. Natomiast właśnie najczęściej po prostu się je nakłada na twarz i idzie spać. Niemniej ważne od tego, ile retinoidów nakładać każdorazowo i jakiej porze dnia, jest to, jak często stosujemy retinoidy. Czyli jeśli dopiero zaczynamy swoją przygodę z retinoidami, to nie inaczej jak z innymi drażniącymi substancjami zawartymi w kosmetykach, czy dermokosmetykach, czy lekach, należy to robić możliwie jak najwolniej. Czyli początkowo jakikolwiek preparat mamy z retinolem, z, rety, z retinoidami, czy to taki na receptę, czy z retinolem, czy z retinaldehydem, no może za wyjątkiem tego z tym, z tym składnikiem retinol palmitate, który jest najsłabszy w działaniu, należałoby je stosować raz w tygodniu. Po paru tygodniach, dwóch, trzech tygodniach zwiększyć, jeśli skóra dobrze je toleruje, zwiększyć częstotliwość do dwa razy w tygodniu. I znowu bardzo uważnie przyglądać się skórze. Jeśli podrażnienie jest do ścierżenia, wydaje się z kolejnymi tygodniami zmniejszać się i dobrze reagujemy na nie i, i, i niewiele cierpimy z powodu podrażnienia, może jakieś takie lekkie łuszczenie, może lekkie przesuszenie, ale nic, czego się nie da ogarnąć pozostałą jakby elementami pielęgnacji, tak, czyli dobrym kremem nawilżającym, serum przeciwutleniaczami, to, to po prostu zwiększyć intensywność, aż dojdziemy na przykład do nakładania ich co drugi dzień. Znam osoby, które właśnie nakładają je nawet i codziennie, natomiast wiem, że wiele osób z premedytacją nakłada je co drugi dzień do końca stosowania ich, czy to jest do końca ich życia, czy po prostu przez dłuższy okres stosowania ich, przez parę, parę miesięcy, parę lat, nawet parę dekad, ze względu na to, że po prostu chcą, żeby skóra mogła jakby odpocząć od nich w ten co drugi dzień, jak również z tego względu, że chcą po prostu na gołą skórę co drugi dzień nałożyć jakiś taki bardzo silnie nawilżający preparat, czy taki zawierający przeciwutleniacze. I, i z tego względu nakładają je co drugi dzień. Co drugi dzień wydaje się też być dobrą strategią taką długoterminową, no bo właśnie ze względu na to, że to nie jest codziennie, to też jakby zmniejsza podrażnienie, podrażnienie skóry pod wpływem stosowania właśnie retinoidów. Natomiast to wszystko zależy od tego, jak wy na nie reagujecie. Nie warto tu się jakby kierować tym, że koleżanka robi to tak, a kolega inaczej. Naprawdę, to, to nie ma nic do rzeczy.
Ważne jest, jak nasza skóra reaguje i warto się kierować wyłącznie tym. I no i tym, ile jesteśmy podrażnienia w stanie znieść. Warto też podkreślić, że o ile w przypadku kwasów, na przykład alfa-hydroksylowych, skóra słabiej z czasem na nie reaguje, im bardziej się do nich przyzwyczaja, tym po prostu potem słabiej na nie reaguje, to w przypadku retinoidów czegoś takiego nie ma. Im dłużej je stosujemy, tym nasza skóra lepiej je toleruje zazwyczaj i, i tym samym możemy stosować coraz silniejsze retinoidy i tym skuteczniejsze, tak? Szybciej działające i silniej działające. W związku z tym zdecydowanie warto po prostu się uzbroić w cierpliwość, robić to powoli i docelowo po prostu bardzo dużo zdziałać w kwestii przeciwtrądzikowej, przeciwzmarszczkowej i prozdrowotnej. Czyli same retinoidy stosujemy wieczorem, natomiast rano wstajemy, nakładamy krem nawilżający, jeśli wcześniej tego nie zrobiliśmy, i koniecznie filtr przeciwsłoneczny. Natomiast więcej na temat tego, jakich kosmetyków warto używać wraz z retinoidami w tym filmiku, tak, żeby nie, nie zagracać tego filmiku. W tym filmiku to już wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Jeśli macie własne jakieś refleksje na temat stosowania retinoidów i jakieś takie sugestie czy, czy porady, to jak najbardziej zachęcam do zostawienia ich na dole, żebyśmy wszyscy mogli przeczytać i czegoś się nauczyć. Póki co ja się z Wami żegnam, to już wszystko, co chciałam przekazać w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się miło oglądało, że może czegoś się nowego dowiedzieliście. I cóż, mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.